Wojtek grał białymi. Mm, mm, mm. Okej, czarny schodzi, biały gra tygrysią paszczę.
Wiem. W górę powinienem się wydłużyć.
Raczej, raczej w górę. Ten kamień jednakowoż stoi troszkę zbyt blisko i dlatego zazwyczaj nie gra się, nie gra się tego ruchu na D dwanaście. Jeśli czarny chce zagrać na D dwanaście, to wcześniej idzie do narożnika, właśnie żeby nie można go było tak kopnąć i postawić przed takim trudnym wyborem.
A ostatnio jakieś dwie partie z rzędu tak zagrałem i straciłem całość. I nie mam zaufania do siebie wielce.
Aha. No, w każdym razie do góry, do góry jest raczej polecany, do dołu też można. Ten wskok był troszkę zbyt agresywny. Zanim czarny tam powinien wskoczyć, to, to należy przynajmniej tu dograć i później już można wskakiwać bez strachu, że zostaniemy pocięci. A w grze zostaliśmy pocięci. No i to jest bardzo kłopotliwa sytuacja dla czarnego. Jeśli czarny jest tak zamknięty w narożniku, biały dostaje całkiem sporą siłę na zewnątrz, to biały jest z tego zadowolony.
Mhm.
I możliwe nawet, że biały mógł bardziej agresywnie kontynuować, bo teraz cięcie nie chodzi, czarny umiera. Więc biały mógł jeszcze aktywniej, ale biały się zadowolił tym Atari.
Mhm. Mm.
Okej, no to tutaj, tutaj przynajmniej coś. Ym, nie jestem pewien, czy grałbym tak blisko siły białego, bo jednak było nie było, to to jest wielka siła. Yy, możliwe, że nawet ruch na A czternaście jest cente, nie? Jeśli czarny nie odpowie, to biały tam jakoś może całkiem wrednie kontynuować i chyba zamorduje grupę czarnego. No to jeżeli wyobrazimy sobie, że, że... Zaraz, w ogóle jak tutaj odpowiedzieć? Powiedzmy, że tak. Jeśli wyobrazimy sobie to, że biały ma te zbite te dwa kamienie, to może czarny powinien zupełnie zignorować kamień na D dwanaście, w ogóle się do niego nie przywiązywać emocjonalnie i grać od niego dalej.
Mhm. Byłeś ma rację.
Także moja sugestia to chyba ruch gdzieś tu, ewentualnie jeśli chcemy być troszkę tak aktywniejsi, no to może na C siedem. Um,
Oj, z Wojtkiem bym C siedem nie zagrał.
aha. <laughs>
Wojtek wie jak mało kto, to jest rywal, z którym grałem najwięcej turniejowych partii, jak ostatnio sprawdzałem.
Mhm.
On wie jak mało kto, że ja nienawidzę rogów, więc jak ja bym daleko, tak daleko od rogu wyskoczył, to on to od razu tam wylądował.
Aha. No, tutaj też biały róg, róg zjadł, pożarł.
A, no i teraz zabił też narożnik. A właśnie, to ja źle mówię, że A czternaście jest sente. Nie jest żadne A czternaście sente, bo po prostu da się zabić narożnik tym Atari, który biały tutaj zagrał.
Mhm.
Czarny próbował się jakoś ratować, ale no to nie powinno było zadziałać. Ostatecznie w grze zadziałało ze względu na błędy białych.
Mhm. To dziwne.
Biały może zagrać chociażby tak i tak.
Mhm.
No i tu nic nie ma. Także czarny dość karkołomnie teraz próbuje jednak wyżyć. Biały wystarczy, że zagra tu. Czarny jest zamknięty, no i czarny musi się zadowolić teraz stworzeniem mojo. Um, biały zamiast tego zagrał niezrozumiały ruch, który dał czarnemu możliwość połączenia. I teraz właśnie jest ciekawe, ciekawa sprawa, czy należy tutaj ciąć? To jest coś, czego ja nie jestem pewien. E, musimy pamiętać zawsze o ruchach sente, że jeżeli biały ma możliwość zagrania czegoś w sente, to możemy sobie wyobrazić, że on już teraz to zagrał. Czyli możemy sobie wyobrazić, że ta sytuacja wygląda nie tak, tylko o tak.
Mhm.
No i wtedy pytanie, czy to cięcie czarnego jest rozsądne? Czy słabszy jest kamień białych, czy czarnych?
Powiem ci tak, ja nie jestem pewien.
Aha.
Mhm. Ja nie jestem pewien, no, ja liczyłem, że tutaj jest jakaś siła nacisku na te dwa kamienie, które jak biały tam nie zagra, to są martwe. A jeżeli mówimy tutaj teraz o wpływie na całą, cały ten teren, tak, pomiędzy tymi moimi dwiema grupami, jedną w miarę mocną ścianką, a drugą dosyć słabą, to mimo wszystko chyba wybrałbym ten teren na dole niż ten róg nawet, mimo że jest całkiem spory w tym momencie dla białego, jeżeli mnie zabije. Więc to sentem nie wiem, czy bym poświęcił, odpowiadając.
No tak. Ym... A, zaraz, czy, czy byś poświęcił... A, że, że tutaj jakby biały zbił, to czy czarny...
Może bym nie odpowiedział. No może bym nie odpowiadał.
A, no słusznie, słusznie, słusznie. Mhm. To jest duże, ale może nie, nie największe.
Więc yy, tak.
Mhm. To słuszna uwaga.
Więc, więc mówię, no ten róg spory, dużym poświęceniem i dużą ilością pustych kształtów po bandzie, pustych ruchów.
Mhm. Tak.
Natomiast liczyłem, że być może to, co tutaj pomiędzy tymi biały wybuduje, będzie gdzieś do zabicia w jakiś sposób, więc niekoniecznie bym odpowiadał, więc niekoniecznie sentę, tak?
Mhm.
Takie nawet bardzo pozorne sentę, a w tym momencie ruch w B dwanaście, tak, no powoduje, że wzmacniam te, te, te pojedyncze małe grupki, więc, więc tutaj stąd to cięcie.
No. Tak.
Nie?
Tak.
Taką, tak myślałem, nie wiem, czy poprawnie, czy nie, oczywiście, ale...
Poprawnie, poprawnie, jak najbardziej rzeczywiście można yy, narożnik oddać.
Tylko że czarny nie miał w sobie tutaj dość odwagi, żeby, żeby pójść za tym właśnie za tym tokiem rozumowania i czarny teraz się tak tutaj ubezpieczał, myśląc sobie, że to może jednak jak biały tu zagra, to odpowiemy.
Mhm.
Gdyby czarny był już całkiem zdecydowany na to, że narożnik jest mniejszy, to teraz jest kapitalna okazja, żeby to wykorzystać i zagrać tu, biały zbije, my zbijemy, biały dogra i teraz ruch, czarny, ruch białych na D dziewięć zupełnie traci sens.
Mhm. A nie byłem. <chuckles> To na pewno. Mhm.
Teraz to jest zmarnowany kamień, kompletnie, kompletnie, kompletnie nic nieważny.
Mhm.
Biały ma kamienie, które były tnące, przestały być tnące, są zlokalizowane koło żółwia czarnego, czyli żółwia, czyli podwójnego ponnuki, znaczy ponnuki z dwóch kamieni.
Mhm.
E, Narożnik też jest mniejszy poświęcony niż w tym wariancie, o którym mówiłem, bo tutaj biały jeszcze by uratował te dwa kamienie, więc jeżeli coś takiego byliśmy w stanie zaakceptować, to teraz jak najbardziej powinniśmy po prostu z radością, z pocałowaniem ręki zaakceptować coś takiego.
Mhm.
Ruch białego na D dziewięć jest nierozsądny.
No tak, bo to, bo, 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 bo to jest cały czas, bo cały czas, bo cały czas czarny jest w center w tym momencie, tak?
Biały nie może tu grać z... Mhm. Tak. Biały nie może grać na D dziewięć, zanim nie zagra na A czternaście.
Więc, więc no, powiem ci, długo myślałem. Natomiast ja nie, tak, no niestety y, no, oparłem się o, o, o dużo większe doświadczenie y, mojego przeciwnika y, i, i stwierdziłem, grając ten ruch, że być może on zagra jednak coś innego niż się przedłuży. Skoro się przedłuży, to widzi, że ja nie mam szans, no niestety i sam się zapętliłem trochę, bo, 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 bo myślałem, żeby tutaj właśnie ciąć w tym momencie już i do końca stwierdziłem, że być może jednak coś jest więcej, czego ja nie widzę.
Aha, tak, tak, tak. Mhm. No tak. Mhm. Znaczy, można powiedzieć na sto procent coś takiego. Spośród tych trzech ruchów, któryś jest błędem. Nie, nie wiemy do końca który, ale któryś na pewno jest błędem. Bo yy, są to niespójne plany. Najpierw czarny mówi, że yy, zamie- czarny zamierza tworzyć, yy, tworzyć yy, teren właśnie po lewej stronie. Biały mówi, że narożnik jest tak olbrzymi, że na pewno czarny się nie odważy na to. No i czarny mówi, że tak, jednak rzeczywiście narożnik jest tak olbrzymi. Biały nie powinien grać D dziewięć, zanim nie zagra A czternaście. Czarny z kolei powinien albo nie ciąć i, i zdecydować się na jakieś takie bardziej spokojne rozegranie, które też jest w porządku jak najbardziej, albo jak już przeciął, to dalej łapać dwa kamienie białych. Dobra. Och, tutaj się dalej czarny wydłuża, oczywiście nadal jest ta możliwość, ale czarny jednak z niej nie korzysta. Biały, no, no to jest strasznie ważne, żeby to zbić.
Każdy, każdy kolejny ruch białych to powinno być to zbicie. Dopóki biały tu nie zbije, to biały nie może walczyć jak człowiek, bo w każdej chwili czarny może złapać te dwa kamienie. Biały zamiast tego zagrał ruch bardzo wątpliwy, ponieważ ten ruch udaje, że jest centa, ale tak naprawdę grozi odcięciem grupy już żyjącej, grupy po, po lewej stronie oraz grupy dość silnej na dole. Więc jest to ruch bardzo nierozsądny. Czarny słusznie nie odpowiedział, wyskakuje. Jak biały przetnie, to nikogo to nie obchodzi. Może zamiast tu wyskakiwać, lepiej wyskakiwać bardziej koło tej grupy, którą zamierzamy atakować. Bo tak to tylko niepotrzebnie oddajemy tutaj trochę miejsca tej grupie białego i może jej będzie łatwiej się budować. O, jeśli teraz musieliśmy takim słupkiem wzmocnić swój kształt, no to biały nas wyprzedza, biały się wzmocnił. Mhm. Teraz z kolei czarny chyba troszkę przeholował z tym ruchem. Być może lepiej grać ruchy, które nie są łatwe w rozcięciu, czyli tak albo najpierw skoczyć, jeżeli zamierzamy zagrać tak daleko, a czarny od razu daleko, no i biały natychmiast tnie. Mm, I ten kamień trochę traci, traci sens istnienia. Ewentualnie czarny mógłby spróbować go teraz jakoś efektywnie poświęcić, ażeby następnie przeprowadzić silniejszy atak na grupę białych centralną. Zobaczmy, czy tak to właśnie poszło. Mm, prawie tak poszło, ale tutaj Wojtek znalazł ładne zagranie, które rozdziela, rozdziela czarnego. Chyba czarny nie ma tutaj żadnej rozsądnej odpowiedzi, więc czarny musiał się zgodzić na to, że jego kształt zostanie rozszarpany. Na szczęście coś czarny w zamian dostaje. Raczej od zewnątrz wolałbym grać, chociaż no dobra, to, to jest ok wymiana. A, cięcie. A, no ale cięcie to biały może po prostu Atari i złapać. Więc nie wiem, czy to cięcie jest skuteczne. Mm, no niemniej...
Złapać złapie, ale po nie zbuduje.
Tak? No ale jest już na zewnątrz. I co więcej, jak zbije, to grozi, że rozetnie czarnego, czyli zbicie jest centem, czyli można już sobie wyobrazić, że to stoi o tak, to tu już jest w zasadzie jedno oko, no i jest wyjście ku centrum.
Mhm.
Grupa czarnego jest słabsza niż grupa białego, no pomijając fakt, że biały nadal musi dograć na A czternaście, czego nadal nie zrobił. Ale grupa białego naprawdę już jest bliska te przeżycia, więc biały się tego nie boi. Ogólnie to całe rozegranie jest dobre dla białego. Wychodzi na to, że Hane były jednak przesadą. Ach, no to szkoda. To gdzie należało grać? Może od razu tu. Żeby nie dać białemu tego ponuki, bo kiedy daliśmy białemu ponuki, no to znowu po raz kolejny ta podobna rzecz, że kamień, który postawiliśmy wcześniej, stracił sens istnienia, stracił, stracił rację bytu. Nie ma po co mieć kamienia tuż obok ponuki. Ten kamień jest zupełnie zmarnowany. Hmm.
Dobra, ach, i teraz biały zupełnie nie rozumiem, dlaczego wydłużył zamiast zbić. Po tym jak biały wydłuża, to no nie wiem, do czego białemu przydaje się ta wymiana. Poza tym czarny może pewnie coś zyskać na zewnątrz i czarny faktycznie coś na zewnątrz zyskał, zanim wymienił tę wymianę. No ale grunt dla białego to to, że przeżywa, ale czarny wychodzi w sentę. Okej. Mhm. Nie do końca rozumiem, po co białemu presja wywarta na ten kamień. Może, może to bardziej pomaga czarnemu niż przeszkadza. Może lepiej biały by zrobił, gdyby ro- rozdzielał w tej chwili bandę czarnych. Przecież i tak jak czarny tutaj dogra, to co? To ta wymiana cokolwiek dała białemu? Jest to dość wątpliwe. Biały zamiast tego do rogu poszedł. I nie jestem przekonany, czy to jest poprawny wybór Joseki przez czarne. Zamiast brać taką dużą ścianę, która się zazwyczaj przydaje, kiedy moje tworzymy, to być może w, na tej planszy ja bym wybrał to Joseki, chociaż pewien nie jestem, no bo to też coś daje białemu. Biały dostaje siłę. Aha. No, raczej, raczej należy wydłużyć. Czarny nie boi się, że biały zagra na Q osiemnaście. Biały już powiedział czarnemu, nie zagram na Q osiemnaście. Co oznacza, że czarny też nie musi teraz tam grać, może zagrać normalne wydłużenie zapobiegające Hany na trzy kamienie. Dla, w jaki sposób biały powiedział czarnemu, że nie będzie grał na Q osiemnaście? Ano poprzez tę wymianę. Gdyby biały miał zamiar zagrać takie wymiany, to wówczas popełznięcie na S trzynaście byłoby białemu kompletnie zbędnym. To byłaby tylko dobra wymiana dla czarnego. Wiemy, że druga linia to linia porażki. Pełzniemy po drugiej linii wyłącznie tyle razy, ile koniecznie trzeba. I ani razu więcej. Więc biały, jeżeli chciałby zagrać na Q osiemnaście, to zagrałby tam od razu. I oczywiście nie pełzłby na S trzynaście, więc czarny też może odpowiedzieć. I jak tam biały sobie gdzieś zagra gdzie indziej i czarny kiedyś odzyska sentę, to później możemy na Q osiemnaście już w sentę yy, ograniczyć białego. Czarny od razu zagrał na Q osiemnaście, co dało białemu wyjście ku prawej bandzie i tutaj punkty. Nie wiem, czy biały nie powinien się raczej skupić na tworzeniu punktów zamiast na takim wychodzeniu ku centrum nie wiadomo do czego służącym. Przez to, że biały wychodził ku centrum, to tylko w kształcie białego pozostał jeden słaby punkt, tutaj drugi, no i czarny wykorzystuje je, grając tę właśnie, tę oto inwazję. Um, dobra. No, teraz widać, że wymiana A na B nie jest zbyt sensowna dla białych. Dla białych nie jest zbyt sensowna. Mhm.
O, dość agresywnie. Tutaj grozi nam cięcie. Być może lepiej byłoby po prostu się połączyć tak na sto procent albo, albo tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. A ten ruch... Hmm, jak to jest? Nie boimy się? Ja bym się troszkę bał na miejscu czarnych. Albo nawet dość znacznie. Sprawdźmy, czy tak było w grze. Nie, w grze biały dał się czarnemu całkowicie połączyć. To był zdecydowany błąd. Zdecydowany błąd białych. Bardzo duże uchybienie. A, no i teraz gra się dość niedługo zakończyła. Dość, dość tragicznie, niestety. Jak w tej chwili wygląda partia? Możemy spróbować policzyć punkty.
Mhm.
Tak mniej więcej. dziesięć, osiemnaście, dwadzieścia sześć, ze trzydzieści punktów biały ma. I to, to już się powoli robi takie sente na sto procent. Czarny będzie musiał odpowiedzieć, bo ta grupa jest duża. Czyli trzydzieści punktów dla białego. A dla czarnego? Tutaj nie wiem, tak z piętnaście powiedzmy. Tutaj spokojnie też jakieś kolejne osiem, czyli dwadzieścia trzy. Tutaj też z dziewięć, a jeszcze tu czternaście, trzydzieści siedem, czyli czarny, a zaraz, zaraz, ja nie liczyłem w ogóle punktów tutaj białemu, czyli biały ma trzydzieści plus jeszcze może też siedem. Słucham? Yy, jakoś słabiej teraz słyszę? Halo, halo? Nie słyszę w tej chwili. Yy, a coś mówiłeś?
Się słychać, co się dzieje. Raz, raz.
Tak, tak.
Dobra. To kto wygrywa, bo akurat mi przerwało coś w Bluetoothie.
Mhm. No więc tak, mówiłem, że biały ma tak z trzydzieści siedem punktów pewnych. Czarny też tak z trzydzieści siedem punktów pewnych ma.
Mhm.
Ehm, licząc te punkty, które pozaznaczałem.
Mhm.
Ehm, no i co z tego wynika? Nie ma w tej grze komi. Pytanie, kto ma więcej potencjału. I chyba czarny, bo tutaj czarnemu łatwo zdobyć jakieś kolejne punkty. Tu łatwo zdobyć kolejne punkty. Raczej czarny, raczej czarny ma, ma przewagę, ale nie jest to przewaga duża. Biały powinien więc spróbować poredukować czarnego, no i główna szansa na wygranie tej gry dla białego to jest jakieś wykorzystanie tego faktu, że grupa czarnego O ta nie jest jeszcze całkiem żywa. Więc co biały powinien zrobić w tej chwili, jak ułożyć plan strategiczny? Przede wszystkim zagrać na A czternaście, tak jak to przez całą grę było konieczne do zagrania, tak teraz to już jest na pewno sente, czarny odpowie. Dzięki czemu grupa w centrum jest już na pewno słaba, bo, bo na pewno jest odcięta od kamieni po lewej.
Następnie biały może próbować redukować potencjał czarnego na dole poprzez ruchy forsujące, grożące grupie e, środkowej. Następnie spróbować poredukować potencjał czarnego o tutaj i później zagrać duży ruch przy bandzie. To, to jest zwykła kolejność wykonywania ruchów w tej, tej fazie gry, czyli w takim e, może końcowym, w końcowej grze środkowej, żeby najpierw tam, gdzie możemy ponękać przeciwnika, grożąc mu, wykorzystując jakieś jego słabości, to tam go ponękać, żeby mu zabrać jak najwięcej punktów, a następnie zagrać największy ruch przy bandzie, bo już wtedy, jak, jak już nie ma słabości w centrum, to, to te ruchy w centrum bardzo tracą na, na znaczeniu i wtedy ruchy na bandzie, takie jak H osiemnaście, są bardziej wartościowe. Biały próbował to zrobić, zaczynając od tej oto słabości u czarnego, ale to jeżeli biały chciał wykorzystywać te słabości, no to powinien to zagrać w innej kolejności. Najpierw tu, a dopiero potem tu. Wtedy czarny by się dwa razy musiał połączyć. A tak jak w grze, no widać, że biały nadal tutaj próbuje i w sumie dobrze próbuje. I chyba nawet to może to jest skuteczniejsze niż to, co ja pokazałem. Gdyby biały tylko kontynuował, gdyby biały tylko kontynuował, to czarny miałby kłopot tu i teraz kłopot z grupą na środku.
Tak, tu powinien się jeszcze przedłużyć. No właśnie.
To byłby bardzo duży kłopot, a biały przeciął.
I ja bym najpierw ciął, nie tu, jakby się wydłużył, przedłużyłbym się, jak on by mnie ciął, no ten go tutaj ciął w tym momencie.
Tak? No tak, tak, tak. Oczywiście to jest poprawny ruch, ale prawdopodobnie biały może zagrać w ten sposób i byłoby to groźniejsze dla czarnych.
Też bym ciął.
Tylko że biały się teraz nie przejmuje tymi trzema kamieniami. Wszystko jest wspaniale dla białych, o ile tylko biały zdążył zagrać na A czternaście wcześniej. To był ruch, który... Znaczy podejrzewam, że jeżeli się wrzuci tę grę w A I, to A I będzie przez całą grę mówiło, należy zagrać na A czternaście, należy zagrać na A czternaście. Dla białego. Dla, dla, dla czarnego niekoniecznie. Nie trzeba tam grać, nie trzeba łapać dwóch kamieni czarnych, ale dla białego po prostu ten ruch wyjaśnia, wyjaśnia zupełnie sytuację.
Tak mówił.
Tak mówi A I, no bo A I lubi wyjaśnić sytuację i później, i później wie jej, że może atakować grupę w bardzo, w bardzo taki potężny sposób. To prawdopodobnie teraz już jest za późno na cięcie.
Przed tym ruchem, przed wydłużeniem, możesz cofnąć, przed M sześć, tutaj jeszcze można w dół, o właśnie, jeszcze tak jak
Tu, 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 tu. Tak, no i wtedy, i wtedy, i wtedy jest znacznie lepiej dla czarnego. Biały musi wyskoczyć, czarny łączy, biały wchodzi, czarny wszystko zdoła połączyć. No ale to jest ten właśnie plan białego poprawny, żeby poredukować, poredukować, jeszcze może jeśli się uda, to poredukować tam i zagrać na H osiemnaście. Także plan białego był dobry, ale teraz białego zjadła pazerność. Biały pomyślał, że cięcie już działa, a się okazało, że jeszcze nie działa. Nie wiem, czy pusty trójkąt by białego wyratował, ale jest to no, wątpliwe trochę. Hmm. Czy to wyratowało białego? A, już wiem, jak czarny powinien zagrać. Squeeze.
Squeeze, chyba że tutaj coś chodzi z kolei już. Ale biały ma problemy z oddechami. Hmm. Pewnie tak powinien grać czarny. Ale z drugiej strony ma tylko cztery oddechy. Trudna, skomplikowana sytuacja. W grze biały zagrał o tak, no i zginął. W tej chwili czarny tam, gdzie miał mieć słabe grupy, tam zyskał dużo punktów, no więc to jest koniec gry. Teraz, jeżeli gra była w miarę równa przed tym ruchem, no to po tym jak biały to wszystko stracił, no to jest to oczywiste, że czarny już ma bardzo wyraźną przewagę. No i tylko powiększył w tej chwili. No dobra. Czy jest jeszcze coś do skomentowania w tej partii przedwcześnie zakończonej?
Nie, chyba jest wszystko jasne.
Mhm. No więc tak. Zamiast tu lepiej bliżej grupy białego, żeby nie dawać jej niepotrzebnie wzmocnienia. Teraz kamień na F jedenaście stoi na pewno lepiej niż na G dwanaście, niż na G dwanaście, bo psuje kształt białemu. Później dalekie skoki może, może są troszkę, troszkę ryzykowne i może lepiej najpierw zagrać tu, później skakać daleko, jeżeli naprawdę nam zależy na skoku dalekim.
Mhm.
No to był ważny błąd, to A czternaście, ale to to przez całą grę i, i to, że czarny na początku mógł zagrać na B jedenaście. I później tutaj biały ładnie znalazł słabość w kształcie czarnego, to się nie dało przed tym obronić. Być może biały był troszkę za mało aktywny. Na miejscu białego, po tym jak zyskałem taką dużą siłę, to próbowałbym rozdzielać czarnego i może, może udałoby się przeatakować. Biały wybrał strategię terytorialną, która białemu całkiem wychodziła i <clears throat> czarny powinien tutaj raczej wydłużać, żeby nie dać białemu tak dużego terytorium. Ale biały również popełnił błędy, na przykład zamiast wziąć terytorium i zabezpieczyć słabości, to dał czarnemu się tam wedrzeć. Gra się zrobiła trochę lepsza dla czarnego, ale biały nadal mógł ją kontynuować. Gdyby najpierw zbił i później szukał słabości w kształtach czarnego, to wtedy by było w miarę równo. No ale biały ani nie zagrał na A czternaście, ani też poprawnie nie kontynuował po tym pipie na O siedem i przegrał. Dobra, no to tyle, wszystko, wszystko omówione i chyba możemy przechodzić do gry następnej.